Witajcie znowu w naszej kuchni. A może, ej, a może ty chcesz, ja tak pomyślałam, może ty chcesz w ogóle zrobić to przedstawienie.
Yo vlog. Dzisiaj będziemy nagrywać, yy, jak robię las w słoiku na konkurs szkolnym, ale na szczęście nie będę w tym sama, bo będzie mi pomagać moja siostra.
Witajcie znowu w naszej kuchni. Dzisiaj zamiast gotowania będziemy robili las w słoiku na konkurs Hani, jak już usłyszeliście zresztą. Także no, zaraz, zaraz pewnie zrobię przedstawienie wszystkich rzeczy, które mamy, wszystkiego i robimy las.
Mech poduszkowy. Bardzo dobry mech do lasów w słoiku, bo może mieć styczność z wodą, no i ogólnie jest polecany. Kamyczki, takie równokolorowe.
Mogę jeszcze dopowiedzieć, że takie kamienie to ja miałam, jak miałam rybki.
Następne kamienie, tylko że białe. To są bardzo małe kamienie, które wyglądają bardzo dziwnie, bo chyba nasiąkły jakąś wodą czy czymś. <laughs> Duże kamienie, bardzo podobne do takich, co mamy w ogródku. Kamienie jeszcze bardziej podobne do tych, co mieliśmy, jak mieliśmy rybki. Ziemia. Kamienie. Duże. Piasek. <laughs> Oh fuck.
O, Tak więc widzieliście teraz całe przedstawienie wszystkich rzeczy. Wszystkie rzeczy były kupione na Temu, jakbyście byli ciekawi. My...
Temu
O Jezu, na Allegro, Jezus.
najpierw wkładamy karmazyt, ja już tu włożyłam.
O, właśnie, mamy już tu w ogóle włożony karmazyt, ja to pokażę.
No, pokaż, pokaż.
Co?
Kermazyt, a nie kar...
Keramzyt.
A keramzyt!
Sorry, pomyliliśmy się, ale mama na szczęście nam pomogła, to jest keramzyt jednak.
Mama wreszcie dobrze doskładać.
Ale to wygląda ogólnie jak taki, wiecie, na ryby. Teraz będziemy posypywać to takimi oto dziwnymi, kurde, co to jest?
To się nazywa, yy, no trochę jak węgiel.
Trzeba pokazać to. Są takie rzeczy w tym momencie.
Węgiel aktywny służy po to, żeby to wszystko tam nie zgniło, a karmazyt po to, żeby ta woda sobie odpłynęła po prostu.
Keramzyt inaczej.
Keramzyt. No tak. Postaram się. Matko.
Mamy w ogóle listę, co tutaj trzeba przygotować i tak dalej. Także punkt pierwszy, przygotowanie naczynia, dokładnie umyj i wysusz szkło. Drugi punkt, warstwa drenażu. No i wysypać trzeba ten keramzyt. No i to ułatwi odprowadzanie nadmiaru wody, ciekawe. Podłoże, wysyp cztery do pięciu centymetrów ziemi. Mamy to ziemię?
Mhm. Teraz bierzemy wielki wór, bo tamtej ziemi nie starczyło. Wór niestety ma dziurę. Więc może być ciężko.
I to nie mało.
No. Gdzie to stawiamy?
O Jezu. Ciężkie, dobra, wsypujemy. What the fuck leci?
Ta ziemia jest całkowicie sucha. Zrezygnowaliśmy jednak z ziemi, bo okazało się, że chyba jednak mamy jej w miarę dobrze.
Będziesz trzymać, będziesz trzymać tak długo? Długo.
Zabieram już to.
Dobrze.
Tak, i co my mamy z roślin? No jedynie z roślin mamy mech przecież.
Majka warto jest jakoś w lewo.
Oh my god, ej dobra.
Myślałem, że sam mech. Co najmniej jedna roślina mech.
Nie zauważyłam ogólnie paru roślin. Także jednak mamy coś więcej oprócz tych kamieni do lasu w słoiku. To ma sens teraz.
To jest fitonia, a to jest bluszcz, który można kupić raczej w wielu miejscach.
Będziemy wkładać nasze piękne rośliny do słoika. Ciężko to w sumie nazwać słojem, no ale...
Majka całą kanapkę ma.
O nie, no. Cała moja kanapka jest w tym momencie w ziemi. A nie, ja miałam taką ochotę ją zjeść, tak szczerze. Dobra, ja bym pierwszy wsadziła tą małą. Ona będzie prostsza do wsadzenia.
Mała.
W ogóle mega ładna.
Prostsza, yy, trudniejsza prędzej, ale ok.
Dobra, wyjmujemy pierwszą roślinkę. Żeby, żeby to zadanie było przydzielone mi. Ja myślę, Haniu, żeby ta roślinka stała tu. Co myślisz?
Okej. Tylko odsyp jak najwięcej tej ziemi stąd.
Dobra.
Z rośliny.
Dobra. Ciężkie ogólnie było włożenie tego bluszczu, tak szczerze. Ale się Hani na szczęście udało. Dobra, mamy mech. On wygląda naprawdę ładnie tutaj. Będziemy teraz wysypywać kamieniami.
Najpierw piaskiem.
A, dobra, zaczynamy jednak od piasku, który był otwarty swoją drogą wcześniej.
To nie wiadomo, z której strony.
Tak wygląda nasze całe stanowisko pracy. Ale ładne, no. Weź z bliska te kamienie nagraj.
On ma taką.
Tak wygląda na razie ten las w słoiku i wygląda on naprawdę dobrze. Jeszcze będziemy dokładać tak większe kamienie i tak dalej, no ale wygląda już ładnie.
Wygląda naprawdę ładnie.
Słuchajcie, ja jeszcze dodam coś od siebie, a przez to, że to jest las, to mam szyszki i kawałek jakiegoś y, od drzewa. Także ja to wsadzę i no to będzie jeszcze bardziej wyglądało jak las w słoiku, bo aktualnie to wygląda jak akwarium.
Jeszcze mamy kamienie mają.
No, jeszcze mam takie większe kamienie, to i też zaraz włożymy. Ale ej, to wygląda ładnie. To już dużo bardziej przypomina las, no nie mówcie, że nie. Dobra, mamy jeszcze jedną rzecz, są to kamienie. Te kamienie są dużo większe. Są typowe, takie same mamy w ogródku, szczerze. Dobra, mamy już skończony chyba ostatecznie las w słoiku. Widzieliście pewnie ogrywki albo zobaczycie zaraz. Także naprawdę prezentuje się on super. Możesz Hania powiedzieć.
Zapomnieliśmy o ważnej kwestii. To trzeba spryskać po pierwsze, a po drugie później trzeba zrobić to.
O, ej, nie wkładaj tego.
Tylko nie zaciskaj tego za mocno.
No, bo pęk, bo nie wyjmiemy tego.
Tak, co jakiś czas to trzeba wyjmować.
Na razie włóżmy w tą. O. Powiedzmy, że tak to będzie wyglądało.
No ogólnie wydaje mi się, że mogę zrobić naprawdę wysokie miejsca, można nawet wygrać.
No, ej, ale to jest prawda akurat, ten słój wygląda naprawdę ładnie. Także kończymy tym właśnie słojem nasz odcinek. Wpadajcie oczywiście na mój profil, na Instagramie, TikToku, wszędzie.
Z bliska, o, poobracam trochę, żeby można było zobaczyć z każdej strony. To tyle w tym odcinku.
To tyle w dzisiejszym odcinku.
Pa!
<laughs>